Ja myślę, że to jest konferencja techniczno-naukowa, czyli inżynier biorący udział w takiej konferencji, w zależności od tematyki, która się zmienia, dowie się nie tylko o sposobach całkowania równań ruchu, ale o tym, co mu się przyda w projektowaniu i co mu się przyda w wykonawstwie. I ja uważam, że to jest siła tej konferencji, że też każdy znajdzie tam coś interesującego. No i jeszcze udawało się przez te lata, w tym roku będzie problem, bo <laughs> lotnisko we Wrocławiu w listopadzie jest zamknięte ze ściągnięciem jakichś gwiazd europejskiego mostownictwa, gdyż u nas byli i Virlogeux, i Straski, i Svensson, i profesor Boże Drogi od mostów na kolejach dużych prędkości. Także właściwie kilkanaście czołowych osób z Europy głównie brało udział z referatami i nasi inżynierowie mogli się skonfrontować z mistrzami. Także uważam, że to jest ważna sprawa. Tegoroczne Wrocławskie Dni Mostowe są poświęcone konstrukcji mostom z betonu sprężonego. Dlaczego takie hasło? No, fachowcy wiedzą, że w ostatnich latach w kilku nowych mostach mieliśmy przykre awarie kabli sprężających. No i trzeba temu zaradzić, czyli ta konferencja ma odpowiedzieć Generalnej Dyrekcji i zamawiającym, jak takich spraw uniknąć. Rozwiązanie jest wbrew pozorom bardzo proste. Musi być jeden zapis generalnego dyrektora, że kable zewnętrzne to muszą być kable bezprzyczepnościowe, wymienialne. I to rozwiąże problem. Natomiast kable iniektowane, no ja się bardzo temu dziwię, bo mój szef, profesor Kmita, 70 lat temu budował most, na pewno no, aparatura do iniekcji była gorsza niż teraz i most spokoju stoi i nie ma problemów. A dzisiaj jest problem z iniekcją kabli, no na Boga. No, to tak nie może być. A więc Wrocławskie Dni Mostowe mają tutaj odpowiedzieć na to pytanie, jak robić, żeby było lepiej.